Bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z gry GTA San Andreas. No i dzisiaj jeszcze jedna rzecz poboczna przed kolejnymi misjami. Tym razem, no, jako że właśnie trafiliśmy do tego San Fierro, już trochę w nim jesteśmy, ale i tak jest to w miarę krótko, bo to jeszcze jest trochę rzeczy do powykonywania, jeśli chodzi o kwestie poboczne.
You want to be a victim of a jacking or a homicide?
No i dzisiaj zajmiemy się misją stadionową w Los Santos. Jest to w miarę krótka misja, aczkolwiek też no, musimy ją sobie wykonać, więc już tam jedziemy w ten cel.
You on grand or something?
Lepiej tak sobie skrócić drogę i już umiejętności prowadzenia pojazdów mamy oczywiście stosowne, więc już wykonaliśmy sobie taką misję tylko w Los Santos. Tak więc zobaczmy. Jest to misja, gdzie musimy... Ogólny czas rozpoczyna się na 30 sekundach. Musimy chyba do minuty, czyli to jest w zasadzie to samo, co było w GTA Vice City. No właśnie. Misja nazywa się Krwawy Ring. Tak więc spróbujmy. No właśnie, przegramy, jeśli ogólny czas dojdzie do zera i możemy naprawiać pojazd za pomocą właśnie przejeżdżania przez takie oto symbole. Rozwałka w krwawym ringu. Już może warto by było naprawić pojazd. Niestety nie jest to takie łatwe właśnie, jak by się może wydawało. Że oni tutaj mocno przeszkadzają. Kurde, no. Jeszcze najgorsze jest to, że boję się, że zaraz mi samochód wybuchnie. No. Tak chyba będzie.
No niestety. Dobra. Wczytujemy i witam się z wami już na miejscu. Dobra, witam się z wami z powrotem i rozpoczynamy ponownie tą misję. Tym razem mam nadzieję, że pomyślnie. No, nie zaczynamy za dobrze jej. Mamy dużą stratę. Chociaż nadrobiliśmy całkiem ładnie to. Okej. Kurde. Znowu jest strata. Okej, nie wiem czemu zaliczyło mi. Nie będę narzekał, chyba jakiś bug był, bo nie ja przejechałem przez ten punkt, tylko przeciwnik. Ale dobra, zaliczyło mi. Chyba że za zniszczony pojazd też dodaję punkty, te sekundy w sensie. Nie wiem. W każdym razie bonusem, jaki dostajemy, jest po pierwsze 10 tysięcy, które wpłynęło właśnie na nasze konto. Więc obecnie mamy 133 tysiące. A drugi bonus to ten pojazd. Jest to też unikatowy pojazd, nie da się go zdobyć chyba nigdzie indziej w grze. Więc musimy sobie zaliczyć tą misję stadionową, żeby mieć ten pojazd dostępny. Także myślę, że bonusy całkiem spoko po prostu. No i jako że ten odcinek by wyszedł dosyć krótki, to pojedziemy sobie jeszcze do sklepu, mianowicie do sklepu Zip i przebierzemy trochę naszego CJ'a, żeby wyglądał trochę inaczej, powiedzmy. Ten sklep znajduje się tutaj. No więc ogólnie dam w tytuł właśnie tego odcinka tylko tą misję Krwawy Ring. Tutaj nie chcę właśnie wykonywać tej misji dla Cesara, a mianowicie misji, gdzie mamy tych kurierów Big Smoke'a rozwalać.
A, bo tutaj, no tak, enterem nie potwierdzamy, a wychodzimy. Trochę dziwne, ale tak właśnie jest. Tutaj spacją chyba sobie akceptujemy, tak jest. <clears throat> T-shirt w paski, brązowa koszula, błękitna, żółta, szara, koszula w kratę. No zobaczmy to. Na przykład. No, całkiem fajnie, ale zobaczmy jeszcze tą kręglarską koszulę. No 90 to już niestety, ale właśnie koszta tych różnych strojów są zdecydowanie wyższe. Myślę, że to sobie weźmiemy. To fajnie wygląda.
Try on anything you want, sir. Floating garbage is nature's artwork.
I spodnie. Tutaj głównie wojskowe, ale zobaczmy niebieskie shorty, jak to wygląda. O, takie bardziej czarne, ale nie, myślę, że nie. Niby do stroju nam pasuje, do góry, ale może weźmy jakieś beżowe wojskowe? Niech będzie. Zobaczmy, co to jest. Coś takiego. A w sumie niech będzie.
Pleasure, sir.
Niech będzie właśnie to. Co dalej? Buty. To zmieńmy w końcu te buty. Może na szare? Coś takiego. No niech będzie. Dajcie właśnie znać na koniec, jak już właśnie cały ten strój będziemy mieli.
Gangbanging is what they want us to do.
Dajcie znać, jak wam się podoba. Łańcuchy. Nie no, myślę, że złoty łańcuch to trochę za dużo. Myślę, że łańcuch z liściem, wiadomo jakim. Myślę, że będzie pasować.
My gang is the African Revolution.
100 dolarów. Oczywiście złoty by pewnie kosztował z 3-4 razy tyle. No ale nam nie chodzi o też o jakąś nie wiadomo jaką cenę. Złoty zamek. O, akurat zegarek może być złoty, niech będzie. 220. Najdroższa jak na razie rzecz.
Jack Howard's making pigs look.
Droższa od spodni, butów i tak dalej. Okulary. Weźmy sobie czarne lustrzanki. O, trochę inaczej niby wyglądają, więc niech będzie.
Try on anything you want, sir.
No i CJ wygląda w tym momencie
Thank you, sir.
Shop when you have everything.
właśnie tak. Także dajcie znać, jak Wam się podoba nowy strój. Myślę, że jest to pewne fajne odświeżenie naszego wyglądu. I właśnie do tego samochodu, to jest jedyny samochód, chyba, chociaż nie jedyny, nie, do którego wsiadamy nie otwierając drzwi, ponieważ on w zasadzie to on nie ma do końca drzwi. Pojedziemy sobie jeszcze do fryzjera w takim razie, żeby sobie jeszcze... O, ciągle ten sklep tutaj się nie renderuje, nie wiem czemu. Może będę musiał zwiększyć tą pamięć, w sensie do 1 gigabajta i może wtedy będzie ok. W każdym razie wejdziemy sobie do fryzjera i fryzjer jest tutaj. Chyba taki dobry w miarę. Że ma on jakieś takie lepsze fryzury. Żeby właśnie trochę ten wygląd naszego CJ'a odświeżyć.
Look where you going?
Już tak jak odświeżamy też i strój, to fryzura też nie zaszkodzi, żeby CJ miał nową.
How come there are no stores in San Andreas that sell belt buckles? I need one
No, jakoś tutaj cudem przejechaliśmy.
I bought a huge one in
No i zobaczmy, co tutaj ciekawego ma do zaoferowania.
Parking nodes on the seat. What look do you want?
No okej, mamy... Myślałem, że większy wybór będzie, w sensie takich lepszych fryzur. W sumie ta blond wycinka jest taka najdroższa i pewnie najlepsza. Dobra, to zostawiamy, czyli jednak będzie bez zmiany fryzury, ale w sumie nawet może i pasuje do tego stroju.
Come back soon.
W takim razie wsiadamy i jedziemy zapisać. Tak więc dzisiaj mała rewolucja, jeśli chodzi o wygląd naszego bohatera. No i też wykonaliśmy sobie misję stadionową już.
Ah, you asshole, my shit!
Myślę, że fajnie.
You think that's funny?
Myślę, że fajnie i cóż. Myślę, że w takim razie to już by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, a w kolejnym będziemy sobie wykonywać misje fabularne, więc trochę tego wątku fabularnego też nadgonimy. No, ten odcinek krótki, ale myślę też treściwy i zaraz sobie też zobaczymy, ile procent mamy obecnie w liczniku.
Fool!
Myślę, że akurat to autko można sobie zaparkować. Tak, żeby ładnie to wyglądało, to zaparkujemy sobie tyłem i dobra. Także cóż. Aha, mi tutaj zamieniło na... A, w ogóle mi usunęło broń. Nie wiem czemu, ale tak właśnie się stało. Dobra, zapisujemy i cóż, zobaczmy, ile procent mamy. 32,9%, więc o nawet lekko ponad pół procenta skoczyło nam, więc fajnie. Także cóż, dziękuję Wam za oglądanie i do usłyszenia na kolejnych odcinkach z GTA San Andreas na kanale. Na razie.